Uwaga! Jeden ze zbiegów to mieszaniec.
No to pięknie, oto przed nami pierwszy wilkołak, z którym będziemy musieli sobie poradzić. Chyba że ucieknie.
Chyba jest ich więcej.
O kurde, nie za ciekawie. Nie, jednak nas atakuje.
Czy jesteś blisko niego?
Rzesz.
Mam zablokowaną drogę. Dotarcie do niego nieco się wydłuży.
Kurde. Dobra, egzekucja trójkątem. Wow. No to ładnie, kurde.
Potwierdzam obecność celu!
A, widzieliście? Mogłem wcisnąć X w odpowiednim momencie i wtedy uniknąłem ataku. Dobra. To teraz już właśnie będziemy wiedzieć. Z tej strony kolejny. Jest, zdążyłem jeszcze uciec. Spokojnie. Czekamy na kolejnego. Jest, zdążyłem. Teraz znowu go dobijemy, zanim stanie. Dobra.